Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Czołem kapitanowie, szparagus z tej strony, witam was w kolejnej powtóreczce. Dzisiaj, moi drodzy, będzie Salem po raz kolejny. Dzisiaj będzie po raz kolejny fantastyczna bitwa na tym okręcie. Sponsorem dzisiejszej bitwy jest kolega Sneaky Snake z klanu Ares. Dziękuję za podesłanie tejże powtórki. Ostatnio obrodziło tymi powtórkami takimi fajnymi naprawdę z Salema. No jest to okręt, który w ostatnim czasie tak jakby trafia do coraz większej ilości graczy, którzy dużo grają już sobie te okręty, które były do powiedzmy pozyskania za węgiel już wzięli, więc między innymi jedną z takich alternatyw jest Salem. Jest to konstrukcja dość ciekawa. Ja też ten okręt sobie postanowiłem za węgiel nabyć, wydaje mi się dość ciekawy. Lubię się z Des Moinesem. No tutaj niestety mamy troszeczkę krótszy zasięg radaru, to jest raptem 8,5 kilometra. No i co? To jest, można byłoby powiedzieć, niestety, natomiast na korzyść tego okrętu zdecydowanie przemawia jego naprawka. Ja ostatnio nawet na streamie miałem się okazję przekonać, że wszedłem w konfrontację z okrętami i gdybym grał na przykład Des Moinesem w tej sytuacji, w której się tam znalazłem, na pewno zawinąłbym do portu, ponieważ grałem Salemem, odzyskałem bardzo duże ilości punktów HP i pozwoliło mi to przetrwać do końca bitwy i zrobić dużo lepszy wynik niż gdyby to miało miejsce na Des Moinesie. Pewnie dużo szybciej bym skończył w porcie i pewnie dużo mniej byłbym w stanie nastrzelać. W zasadzie, jeżeli chodzi o taktykę, w większości sytuacji to jest ona podobna, w dużej mierze polega na tym, aby znaleźć sobie jakąś dobrą jedną, dwie lub nawet trzy miejscówki, z których można ostrzeliwać przeciwnika, w zasadzie zadawać, przynajmniej w początkowej fazie bitwy, damage za darmo, popalić trochę pancerniki i później ewentualnie można konfrontować się już bezpośrednio z krążownikami, zwłaszcza że ten okręt z krążownikami naprawdę radzi sobie świetnie, jest dość twardy, ma dość dobry pancerz i można spokojnie go tutaj pacyfikować. No widzicie, tutaj jesteśmy dość blisko tej wyspy, więc nie wiem, czy te pociski będą tutaj przechodzić. Gdybyśmy byli troszeczkę dalej, byłoby zdecydowanie łatwiej. Natomiast no już też ten Der Grosse jest dość blisko i niestety tu przestrzału na ten moment nie znajdziemy. Sneaky Snake teraz przeładowuje sobie tutaj, zobaczcie, na pociski przeciwpancerne. Zapewne będzie liczył na to, aby móc postrzelać do Ibuki.
Jak widzicie, ten Ibuki już jest tutaj widoczny w tym momencie, dzięki temu, że żeśmy odpalili radar. No i my będziemy tutaj próbowali w tym momencie oczywiście klepać sobie Yamato. Mimo że jesteśmy dość blisko wyspy, Yamato jest daleko od nas i ta parabola będzie wystarczająca, aby go sobie tutaj obijać. Będziemy go podpalać, będziemy mu zadawać obrażenia. Teraz widzicie, kolega postanawia sobie tutaj lekko cofnąć. To jest dobry ruch z jego strony, jak najbardziej. Teraz jesteśmy wykryci i na pewno na salwę z tego Yamato trzeba będzie uważać. Pamiętajcie o tym, że niska wyspa powoduje to, że jeżeli ktoś jest od was dość daleko, on również będzie w stanie czasami w was wstrzelić swoje pociski, zwłaszcza jeżeli na przykład tam by był pancernik amerykański. On również ma trajektorię lotu taką mocno opadającą. No widzicie, na razie mamy jeden pożar, zadanych ponad 20 tysięcy obrażeń. Tutaj już Der Grosse próbuje się na nas czaić. Teraz przyjmuje całkiem fajną salwę z pocisków przeciwpancernych za prawie 5000. No my przyjęliśmy za 7. No to jest to, o czym mówiłem. Konfrontacja taka bezpośrednia z pancernikami w wykonaniu krążownikiem jest dosyć trudna. Natomiast to, co jest fajne, to to, że będziemy mogli tutaj bardzo dużą część tej puli punktów wytrzymałości, którą straciliśmy, odzyskać. I to jest chyba jeden z największych atutów, jeśli chodzi o ten okręt, ponieważ no, teraz nawet nie ma sensu się, zobaczcie, tutaj naprawiać. Będziemy w stanie jeszcze dużo więcej tego HP tutaj odzyskać. Trzeba oczywiście uważać na to, co robi to Yamato, bo możemy zostać dość mocno ukarani. On ma na nas tutaj przebitkę, zobaczcie. No i tutaj trzeba będzie do tej wyspy się tak jakby coraz bardziej przytulać. Bitwa jeszcze się na dobre nie rozkręciła, mamy już ponad 50 tysięcy obrażeń. To wskazuje na to, że wynik w tejże bitwie będzie naprawdę bardzo, bardzo przyzwoity w mojej ocenie. A jak to będzie wyglądało finalnie, to sobie zobaczycie na sam koniec. Niestety drużyna przeciwna ma w tej chwili dwa kapy. My tutaj jednego z nich próbujemy przejąć. Nie wiem, czy to się uda. Przejęliśmy KPC i o ile dość rozważnie zagramy na tej flance i ktoś tutaj postanowi troszeczkę popchnąć i pomóc w tym, aby odegnać to Yamato i tego Der Grosse, no to wówczas mamy szansę tutaj wygrać. Natomiast jeżeli będziemy się zbyt długo zastanawiali, to przeciwnik najprawdopodobniej Tam mając Stalingrad, Kronstadt i Yamato na drugiej flance rozstrzela nasze okręty. No i najprawdopodobniej wówczas tą bitwę przegramy, bo tamta flanka zostanie totalnie zdominowana przez przeciwnika. No i oni będą mieli wówczas otwartą drogę do przejęcia kapa Delta. Zobaczcie, jak sobie pofolgował tutaj Jeyang, jak sobie ostro popłynął. Jest już praktycznie był przez chwilę prawie że na naszym respie. No i teraz będzie się prawdopodobnie pojedynkował z Giringiem, no ale będzie miał tam do pomocy jeszcze, <clears throat> przepraszam, Kronstadt i Yamato, więc nie jest to dla nas sytuacja tam na środku kapa zbyt komfortowa. Giring zapewne postawił sobie teraz zasłonę dymną, no ale musi mieć świadomość, bo nie widzi tego Jeyanga, ale musi mieć świadomość tego, że tam są dwa radary i chyba oba będą go miały w zasięgu. Jest to radar z Kronstadtu i ze Stalingradu, więc historia tego Giringa może być krótka, tym bardziej, że tam się pojawia drugi Giring, drugi niszczyciel, no i prawdopodobnie ten nasz Giring może zostać rozstrzelany. On już się zaczął ruszać, widzicie, opuszcza w tej chwili kapa, nie będzie miał innego wyjścia. Pytanie, czy uda mu się w ogóle tą konfrontację tutaj, moi drodzy, nie przeżyć, bo tego tak naprawdę nie wiemy. A my tutaj cały czas robimy swoje, jest 130 tysięcy obrażeń. Zobaczcie, z tych dział na dziobie spokojnie będziemy mogli sobie tutaj do tego Musashi jeszcze strzelać. Być może polosuje nam jakieś pożarki, być może tych obrażeń dzięki tym pożarkom będzie znacznie więcej. Musashi na razie się postanowiło nie gasić, dla nas to dobrze, większa ilość punktów wytrzymałości będzie na naszym koncie. No i teraz trzeba będzie uważać, moi drodzy, na to, aby nam Yamato z tych 19 km nie huknęło, bo może się okazać za chwileczkę, że z dobrodziejstwa tej naszej naprawki tak do końca nie będziemy mogli skorzystać, bo jeżeli przyjmiemy jakieś cytadele, to pamiętajcie, że przy tych najcięższych obrażeniach odzyskujemy tylko część. Przy lekkich i średnich jesteśmy w stanie odzyskać większość z tej puli punktów HP, natomiast przy tych najcięższych będzie nam bardzo trudno. Tutaj odzyskamy gdzieś tam pewnie w okolicy 1/3, tak to mniej więcej w grze wygląda. Warto by było teraz zestrzelić ten samolot tak, aby nas nie spotował. Tak też się stało. W tej chwili tracimy spota. Przeciwnik już nie będzie miał tak łatwo, aby do nas strzelać. Niestety na tej flance tutaj, jak widzicie, powoli zostajemy rozsmarowani. No i pytanie, jak ta bitwa się potoczy dalej. Powiem szczerze, że na razie nie widzę tutaj jakichś optymistycznych akcentów. Wszystko wskazuje na to, że bitwa ta najprawdopodobniej zostanie przegrana, no ale zobaczmy, jak dalej to wszystko się tutaj potoczy. Ja ją troszeczkę przyspieszę, tak abyśmy tutaj mogli sobie popodziwiać jakąś akcję, a nie pływanie, tudzież stanie za górką. No ale cóż, taki to jest typ okrętu i jeżeli ktoś chce robić dobre, naprawdę takie dobre wyniki powyżej 200 tysięcy obrażeń, to zdecydowanie niestety czy Worcesterem, czy Des Moinesem, czy Salemem, przynajmniej przez część bitwy tak to będzie wyglądało, póki nie zostaną wyeliminowane pancerniki wroga, bo iść jeden na jeden z takim Yamato, albo tak jakbyśmy tu wypłynęli, mielibyśmy Musashi i Yamato, no to jest pomysł, powiedzmy sobie szczerze, mocno średni, ponieważ najzwyczajniej w świecie 460 pod każdym kątem, niezależnie od tego jak się ustawimy, będą nas przebijały i będziemy dostawali kolejne cytadele. Des Moines teraz najprawdopodobniej lub Moskwa, któryś z tych okrętów odpalił radar, więc jesteśmy cały czas wykryci. Teraz trzeba uważać na pociski, które lecą od Musashi. On cały czas, widzicie, płonie, cały czas te obrażenia trafiają na nasze konto. Teraz idą kolejne salwy ze strony tutaj Sneaky Snake'a. Jedna z regeneracji HP już została zużyta, zostały nam jeszcze 3, więc wygląda to na tą chwilę całkiem przyzwoicie. Mamy ponad 40 tysięcy w puli punktów wytrzymałości. Teraz kolega się tutaj wstrzelił, ten ogień jest celny, zadajemy obrażenia. Widzę, że nadal ten Musashi tutaj płonie. Zobaczymy, czy zdecyduje się na przykład na użycie erki, czyli zgaszenia tego pożaru. No i teraz być może będzie sytuacja dość ciekawa, jeśli by się Des Moines zdecydował na to, aby tutaj nas spróbować spuszować, no to będzie miał z pewnością spory problem. My również mamy problem, ponieważ na plecach wychodzi nam Shimakaze, na plecach wychodzi nam również, moi drodzy, Moskwa. No i przed dziobem, tuż za Des Moinesem, zapewne pojawi się również Yamato, więc będzie to dosyć ciężka, wydaje mi się, przeprawa. Zobaczymy, jak długo będzie w stanie pożyć to nasze tutaj Yamato. Jeżeli ono pożyje dość długo, nie zostanie zatopione przez Shimakaze, no to chwała mu za to i zapewne tutaj będziemy w stanie jeszcze troszeczkę pograć i co nieco ugrać. Zobaczcie, jak ładnie wpadają tutaj w Des Moinesa Cytadelę. Teraz pojawia się Yamato. W Yamato raczej Cytadeli, moi drodzy, nie wbijemy, ponieważ on ma bardzo gruby pancerz, natomiast możemy spokojnie zadawać mu dość spore obrażenia, bo jednak penetrację będziemy tutaj uzyskiwać. Moskwy nie ma, Shimakaze ucieka, Yamato na razie przeżyło. Zobaczmy jeszcze za 10 tysięcy. Całkiem ładne salwy tutaj po dziobie wchodzą. Zobaczcie, kolega spostrzegł, że strzelając tutaj gdzieś przed przednie wieże te salwy zadają dość spore obrażenia. Teraz już tutaj widzicie, wpadło w pancerz burtowy i te obrażenia niestety nie były zbyt duże. Teraz będziemy walili po rufie i znowu te salwy będą zadawały duże obrażenia. Ja bym jeszcze próbował nadal tutaj strzelać po rufie. No i niestety padamy, ale mamy zadanych prawie 310 tysięcy obrażeń. Bitwa jest przegrana. Ogólnie myślę, że tutaj kolega może tą bitwę uznać za dość dobrą w swoim wykonaniu, mam wrażenie. Teraz niestety widzę, ta powtórka jest trochę lagująca. Myślę, że już tego nie będziemy przeciągać do końca. Ja w tym momencie zapraszam Was na podsumowanie tejże bitwy i zobaczymy, co tutaj na spokojnie udało się jeszcze dodatkowo osiągnąć, ile będzie expa i tak dalej. Jak widzicie, bitwa jest w zasadzie przegrana. Nie ma opcji, żeby tutaj obronić przed puszującymi pancernikami kapa. Hindenburg ma tego HP naprawdę niewiele, teraz jeszcze dostał pożar, także ja zapraszam Was już na podsumowanie bitwy. No dobrze, mamy podsumowanko. 543 tysiące brutto udało się w tej bitwie zarobić. Między innymi dostaliśmy duży kaliber. 309 tysięcy obrażeń to jest jak na krążownik naprawdę bardzo dobre osiągnięcie, tym bardziej widzieliście składy obu drużyn, to nie było losowanie na ósemkach. 5 cytadel udało się zaaplikować, 10 pożarów. No myślę, że gdyby członkowie naszego zespołu tutaj przy tym wulkanie gdzieś tam w okolicy połowy tej bitwy troszeczkę dłużej pożyli, bylibyśmy w stanie tutaj zrobić obrażeń jeszcze więcej, ponieważ ten ogień przeciwnika rozkładałby się tak naprawdę na kilka celów, powiedzmy sobie. W pewnym momencie byliśmy sfokusowani na tym Salemie i niestety ta bitwa się potoczyła tak, jak się potoczyła. 1599 expa bazowego na bitwie przegranej to również należy uznać za wynik naprawdę bardzo, bardzo dobry. Wydaje mi się, że dużo więcej tutaj nie dało się ugrać i teraz możecie zobaczyć obrażenia, jakie zadane zostały poszczególnym okrętom. Yamato przyjął 100 tysięcy obrażeń, Des Moines 32, Musashi 89, drugie Yamato prawie 58 tysięcy, no i Der Grosse niespełna 30 tysięcy. Tutaj jeszcze macie możliwość sobie zobaczenia, ile obrażeń weszło z pocisków OB, ile z przeciwpancernych, no a także z pożarów aż 130 tysięcy, także całkiem fajnie to tutaj wszystko wyglądało. No i zarobek z kontem premium, była flaga boostująca plus 20%, czy to był kamuflaż? Chyba kamuflaż typ 20, co netto dało nam zarobek 442 tysiące. Moi drodzy, w tej bitwie to będzie tyle. Mam nadzieję, że się bitwa podobała. Mimo stania za wyspą pod koniec zwłaszcza było troszeczkę emocji. Ja już mówię Wam do usłyszenia, zapraszam do subskrybowania kanału, a także do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Trzymajcie się.